W tym nagraniu omówimy, w jaki sposób M T W O wspomaga skuteczne zarządzanie procesem budowlanym. M T W O to platforma, z której będą korzystać wszyscy pracownicy Twojej firmy oraz osoby związane z projektem, począwszy od fazy przygotowania, a kończąc na zamknięciu inwestycji. Ponieważ wszyscy członkowie zespołu pracują z tymi samymi danymi, znika potrzeba kopiowania, wklejania i przesyłania plików, co zmniejsza ryzyko błędów i nieporozumień. Można dodawać zapytania o informacje i wysyłać je bezpośrednio do architekta w formacie B C F, zapewniając lepszą współpracę z zewnętrznymi partnerami. R F I wraz z odpowiedziami są przechowywane w modelu i w celu ich śledzenia mogą być połączone z dowolnymi jego obiektami. W ten sam sposób można również rejestrować usterki i śledzić postęp ich usuwania. Usterki można łączyć z obiektami w modelu, dokumentami i zdjęciami po to, aby były widoczne dla wszystkich osób realizujących projekt. Za pomocą aplikacji mobilnej można rejestrować usterki również w trybie offline. Korzystając z modułu harmonogramy, można stworzyć jeden lub więcej harmonogramów dla realizowanego projektu. Ten moduł jest dostępny dla każdego użytkownika M T W O, co oznacza, że każdy dział może stworzyć swój własny harmonogram. Platforma umożliwia łączenie zadań z różnych harmonogramów lub nawet z harmonogramem z innego projektu, co zapewnia pracę na aktualnych danych wszystkim osobom zaangażowanym w projekt. Zadania z harmonogramu można powiązać z pozycjami składowymi z kosztorysu, które są automatycznie powiązane między innymi z modelem, zasobami, lokalizacją, budżetem, pakietami przetargowymi oraz przedmiarem inwestora. Powiązanie z modułem zaopatrzenia powoduje, że harmonogramy dostaw mogą być generowane automatycznie, aby umożliwić dostawy na czas. Wprowadzając stałe sekwencje zdarzeń, już nigdy nie przegapisz terminów związanych z zamówieniami materiałów. Dzięki prostym generatorom pakiety mogą zostać utworzone automatycznie na podstawie struktury zaopatrzenia lub na przykład kodów kosztowych. Można również tworzyć zamówienia ręczne, co ułatwia i przyspiesza moduł zamówienia. Poprzez ten moduł można wybrać z katalogu materiały, które należy zamówić. Można korzystać z katalogów wewnętrznych, jak i zewnętrznych. Katalogi mogą zawierać zdjęcia, ceny oraz parametry materiałów. W tak połączonym środowisku z łatwością można wykonywać pełną symulację pięć D łączącą ze sobą model trzy D, czas oraz koszty. Możesz porównywać różne scenariusze realizacji, aby przeanalizować i wybrać możliwie najlepszy harmonogram wykonywanych prac. Tym samym zapewniasz lepsze i bardziej szczegółowe planowanie i przygotowanie budowy, co z kolei przekłada się na mniejszą liczbę przeróbek i prac dodatkowych oraz szybsze ukończenie projektu.